Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Właśnie przyszłam do Pokusia na pastwisko po niego. Wentylka już sprowadziłam, ale słuchajcie, to będą bardzo szalone dni, a szczególnie dzisiejszy Poki. Zazdrośniku ty, odgonił Grację, żeby nie podchodziła do mnie, bo jest zazdrosny. Natomiast chciałam powiedzieć, że tak, dzisiaj muszę pojeździć koniki, w szczególności Pokerka, bo wentylek jeszcze siodła mu raczej nie założę. Na oklep nie wiem, czy chcę wsiadać, plus mamy fizjo, przyjeżdża Gosia i do Pokera, i do Wentyla. W końcu ogarniemy trochę jego nadgarstki, Gosia rzuci okiem, zobaczy bardziej tutaj specjalistycznym okiem jeszcze na to, bo tak to byłam z nią w stałym kontakcie, wysyłam zdjęcia, filmy, wiecie, o co chodzi. I chyba zrobimy tejpy dla Wentylka, ale zobaczymy jeszcze, jaką decyzję podejmie Gosia. Mamy też kowala dzisiaj do dwóch koni, także jeszcze dzisiaj będziemy robić kopytka. No i generalnie jest dzisiaj poniedziałek, więc generalnie na początku tygodnia powinien przyjechać do nas jeszcze dentysta do Pokerka, bo nie miał już robione z 8 miesięcy zębów, a on tak mniej więcej właśnie co te 8-10 miesięcy powinien mieć robione. <laughs> Gracja! <laughs> Ona gryzie tu kantar. I no to już jest jego czas, ponieważ no mu tam trzon jeden rośnie dużo szybciej, więc musi po prostu mieć szybciej robione te zęby niż co rok. Także to jest właśnie dzisiejszy plan. Na razie kowal, fizjo, a na dniach dentysta. To na pewno w tym filmie też się znajdzie. No dobra, ogarnęłam się, chyba w miarę szybko. Siedzę na Pokerskim, przygotowałam tutaj taki różny zestaw ćwiczeń. Tu są czekajcie, tu drągi na kłus do takiego małego krzyżaka, który jest kawaletką taką mikro, bardzo małą, <laughs> ledwo one się tam podnoszą na tych kłódkach. Mamy też różne tutaj drągi, mamy tam trochę z podwyższeniem, tam jeszcze mamy jakieś drągi. Nie wiem, jak to Wam nagram jeszcze, ale przygotowałam sobie stojaki, żeby położyć na nich telefon i po prostu tak będę musiała, bo dzisiaj niestety Kasi ze mną nie ma. Tak naprawdę, słuchajcie, do naszej obrony prac magisterskich został miesiąc. No i jak się obronimy, no to no nie wiem, może Kasia jeszcze trochę poprzyjeżdża w lipcu, bo w lipcu mamy jakąś obronę, no a później jej nie będzie i ja już zostanę sama. I jak na wakacje jeszcze kogoś skołuję, kogoś pewnie z moich widzów po prostu sobie albo drobno po prostu zarobią na tym, albo będą mogli pojeździć na moich koniach, że jeszcze wakacje sobie poradzę, to nie wiem, co będzie we wrześniu, kiedy Pójdziecie po prostu już do szkoły, a ja zostanę z tym wszystkim sama i jedyne co to treningi skokowe Laura będzie mi nagrywać, a tak to wiecie, no jak Kasia była, to chociaż po płaskim, po jakimś drążkach coś tam mi nagrała, także może być ciężko. Super! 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 Dawaj! Czego pulę wcisnąłeś? Super! Super! Tak, super, tak, tak. Tak. No dobra, to nie było łatwe zadanie. Jeszcze super wychodziło, jak jechaliśmy od drągów na kłus do tej kawaletki krzyżaczka. To było spoko, dawał sobie radę wyśmienicie. Łydeczka, zagalopowanie, natomiast w drugą stronę, jak zaczynaliśmy od galopu i mieliśmy przejść w kłus, to tutaj już było trochę trudniej, no ponieważ ten galop wyciągał jakby, nie rozumiał, że przejście do kłusa to już przejście do kłusa i mam jechać tym kłusem, tylko on jeszcze jakby galopem chciał pociągnąć mnie, no ale były drągi na kłus, więc musiałam go mocno hamować. Natomiast chyba ten ostatni przejazd był takim najlepszym przejazdem, więc tutaj na tym torze już damy mu spokój, przejdziemy sobie do czegoś innego, żeby zmienić ćwiczenie. Super chłopak! Gdzie? Super.
O matko, jestem dzisiaj tak zadowolona z tego treningu. No, był świetny, Pokuś był po prostu świetny. Miał dużo energii i widać było, że ma tą chęć do skoków, więc chyba tęskni, bo ostatnio no nie mieliśmy treningu skokowego chyba z 2 tygodnie. Nie no, tydzień na pewno. No tak z 1,5 tygodnia, tak mi się wydaje. Także no widać, że trochę mu tego brakuje i chciałby pokicać, bo dzisiaj naprawdę dużo serduszka w to wkładał. <laughs> Miałam nawet takie momenty, że ledwo gdzieś tam się trzymałam w tym siodle, w sensie wiecie, tak czułam, że jestem taka mu w sumie zbędna, trochę jak worek kartofli. Miał dzisiaj naprawdę ogrom energii. No i mogliście zobaczyć powoli nasz ten progres zmiany nogi. Pokerowi coraz lepiej to wychodzi i na sam koniec stwierdziłam, dobra, spróbujemy zrobić bez drążka. I zrobił to fajnie, bez jakichś takich zbędnych emocji, delikatnie podrzucił pupką, ale nie było tego wyrzutu bryknięcia jak przy wcześniejszych jakby zmianach nogi, które mogliście zobaczyć oglądając po prostu poprzednie filmy, bo na nich właśnie pokazuję, jak to u nas się odbywa. Na pewno jeszcze wrzucę taką, wiecie, sklejkę tych zmian nogi po prostu na Instagrama, jak ten progres po prostu szedł. No ale dzisiaj naprawdę fantastycznie było i on coraz lepiej ogarnia i za każdym razem jakby zmienia te nogi, także no wow. Dzisiaj nie wiem, czy Może jedna zdarzyła się sytuacja, w której krzyżował, a tak to naprawdę super sobie poradził, więc fajnie. Jestem bardzo zadowolona. Wszystkie ćwiczenia na dzisiaj, które miałam zaplanowane, zrealizowaliśmy, także super, podobało mi się. A tobie Poki? Poki miał dzisiaj naprawdę dużo energii i taki był trochę wesoły. Nawet chyba po tej jednej kawaletce mi troszkę bryknął, czy tam po drążku, już nie pamiętam. Nie wiem, czy to jakby się załapało na filmie, zobaczymy w montażu. Ale no, później się taki rozkręcił, był taki mocno idący i taki energiczny, taki hi, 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 hura, super biegamy, skaczemy, także widać, że chyba mu się podobało. Także najważniejsze. Teraz odpocznie sobie chwilkę. Nie wiem, czy z Wentylkiem coś będę robiła, bo on jeszcze w dalszym ciągu ma to ugryzienie, więc na pewno na niego nie wsiądę, ale no nie wiem, może jakaś lonża albo praca z ziemi delikatna. Zobaczymy. Może jeszcze się wyrobię, bo w sumie jeszcze mam 50 minut, może godzinę, nim Gosia przyjedzie. Bo najpierw będzie fizjo, a później na 17 jeszcze kowal. Mam nadzieję, że szybko to ogarniemy. Jestem już z Wentylkiem. Jeszcze mamy gdzieś 20 minut do przyjazdu Gosi, o ile się nie spóźni. Także pokażę Wam kilka naszych popisowych numerów, które udało nam się... Znaczy, ja już Wam pokazywałam pracę z ziemi, ale no, sobie zobaczycie jeszcze, jak pracujemy. Także zobaczycie nasze postępy, jak nam idzie. Super. Tak, tak, tak. Świetnie, świetnie, super. Brawo. Tak, brawo. Tak, super, super. Tak, brawo. Super. Tak, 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 super, super. Tak, brawo. Super. Brawo. Proszę. Super. No i chciałam powiedzieć, że Wentylek już potrafi się tak opanować, że nie żebrze cały czas o te smakołyki. Wiadomo, czasami mu się zdarzy, aczkolwiek no, tak się trochę już uspokoił i nie jest taki wymuszający. No nie? Pomachamy nóżką dla widza? Pomachaj nóżką. O tak! Super, super, super. I drugą. Proszę pomachać nóżką. Nóżka. Tak, super, brawo. Ekstra. Tak, tak. Super, dawaj.
Tak, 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 super! Brawo, ekstra! Tak, super! Super, brawo! Tak, super! Dobry koń, tak! Brawo! Super, proszę! Tak, proszę! Tak! Tak, brawo! Brawo, Dupciu, super, proszę, tak, udało się! Super! Tak, tak, świetnie, super! Brawo, brawo! Tak, brawo, proszę, super! Brawo! Tak! Tak, super, brawo! Brawo, dobrze! Tak? Tak? Tak, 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 super! Brawo! Super! Tak, tak! Tak, super, świetnie! Tak, brawo! Super koń! Proszę! Uśmiech, tak, tak? Tak, super, proszę. Dobry, brawo. Tak? Tak, super. Tak. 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 Tak, super.
Czy ty chcesz nagrywać?
Tak, już to robię.
Jezus. Ja chciałam przecież, że się pomalować, ale nie zdążyłam.
Jesteś piękna. Nawet nie pomalowana.
Dzięki. Nie jesteś najlepsza w kłamaniu, niestety.
Co ty gadasz?
Prawda, Pokarski?
No to krawie jakoś nie przeszkadza to.
Nie.
Ancie lubi w każdej wersji. <laughs>
Krążyłem ręce miała tylko.
O, spanko chyba jest. Pięknie. Wow, te dłonie leczą.
Wow, konik ziewa.
Ciocia Gosia.
Zbliżenia na ten styl na twarzy.
Powiedz, jak tam pokerek, proszę kilka słów.
W całkiem ładnym stanie bym powiedziała nawet jest.
Ha?
Tak, zaskakująco dobrym. Kropka.
<laughs> Super.
Nie no, ma typowe napięcia, których bym się po nim spodziewała, ale są mniejsze niż myślałam, że będą. Patrząc na to, kiedyś ostatnio widziałyśmy, więc naprawdę całkiem nieźle.
No to pięknie.
Optymistycznie.
Super. Za kiedy się widzimy teraz znowu? <laughs> Jak będziesz miała czas.
Jak niebo!
Ty jesteś nie. Wiecie co? Ja do Gosi pisałam. Ile? Z miesiąc, dwa?
Dlatego, że Michał poprzedni te termin.
Ona, tak, pamiętam o tobie i nagle wczoraj mi pisze, to co, pasuje ci jutro? <laughs>
Bez kitu mi też wieczorem. Chcesz jutro zrobić rudą? A ja mówię, Jezu.
Jakby o co chodzi, nie?
Bo...
Mówię, to wpisz nas gdzieś, żebyśmy byli za... Ja pamiętam o was.
Przepraszam, macie na dzisiaj termin ustalony ogólnie, a ty ostatni swój termin przebimbałaś, więc just saying.
A ja się... Jak przebimbałam?
Just saying. Nie będę cię w internetach obnażać.
Kiedy? <laughs> Nie, nie mówiłaś mi. Kiedy?
Saying. Na przykład z wentylkiem.
No ale to wtedy byłaś u pokerka.
No powinnam zrobić.
A wtedy nie wiedziałam, że wentylek ma to.
Bo trzeba zapobiegać, a nie leczyć.
Ale... No, ale raz już go miałaś, to mogłaś wtedy zauważyć. <laughs>
Bo wtedy nie miał problemu na przykład może.
No właśnie, ja nie wiem. Wtedy jeździliśmy na hali, jakoś inaczej było, a później dopiero jakoś zwróciłam uwagę na to. No dobra, ale mniejsza.
I kto ci już mówił o bliźnie wcześniej?
No tak, powiedziałaś, o przyjdzie lato, rzuci sierść, to będzie łatwiej go robić na tej bliźnie. Tak było.
Możliwe.
<laughs> No, ale najlepsze jest to, że od 2 prawie miesięcy próbowałam się umówić. No, ja tak pamiętam o was i nagle z dupy, dzień wcześniej wieczorem, pasuje ci jutro?
No bo pamiętam. Bo ja pamiętam, ale mój grafik po prostu jestem jedna i mam bardzo dużo poważnych rzeczy do załatwiania i czasami niestety nie starcza mi czasu.
Ja rozumiem.
A nie chcesz mieć osoby, która będzie ci ogarniać grafik?
Chcę, marzę o tym.
Tam się robi jeszcze pokerek, a tutaj wentylek do pana Kowala.
Wiesz, ja tam też się staram, nie?
No, będziesz miał nowe buty. Tak, już się nie możesz doczekać. <laughs> Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało.
Zdarzają, ale...
Dźwięku.
Wyginam śmiało ciało.
No i co, chodź się zaraz cofnę.
Buziaki dajesz? Lubi cię. No, co tu więcej powiedzieć.
Nie przeginaj.
Ty włochy. Nie, on nie gryzie, to się nie bawię, roczę.
W ogóle Przemek, nie przerażają cię wizyty u Mizerki?
Nie?
Tak.
Nie, dlaczego?
Ja na przykład jestem przerażona, że cię nie pomalowała.
Kurwa, wiesz co, ja nie byłem świadomy, przepraszam, kurwa.
Ja bym zadała te pytanie, jak mi się stąd wyjdzie.
Następnym razem. Słuchaj.
Mogę przejść obok Możesz, ona się
Słuchaj, to jest bardzo dobra klientka.
O! Słyszałaś? Ucz się!
To nie chodzi w ogóle o pieniądze. Przyjeżdżam, koń postawiony, kopyta są czyste, koń jest czysty, kawę ekstra robi.
Kurde, no widzisz, dzisiaj akurat nie mam.
Nawet jak nie robi, to i tak jest ekstra.
Dla mnie to i tak jest dobrze.
I się nie spodziewali w ogóle może, że tam będę.
Co będziesz robiła?
Będziemy kleić sobie stabilizację, będziemy kleić sobie go na stabilizację nadgarstka oraz na bliznę. I tutaj z pozdrowieniami dla cioci Justynki, która bardzo mi pomaga w takich rzeczach.
Dziękujemy. Alkohol, spirytus,
Szmatka, nożyczki i tejpy.
szmatka, nożyczki i tejpy. <laughs>
I teraz tak, jak przygotowujesz sobie do zabiegu w ogóle, no to ja polecam zacząć od tego, żeby, no przygotowujesz najpierw tejpy
Mhm.
i no co jest ważne, to zaokrąglamy sobie rogi, tak jak tu wszystko robię, żeby one sobie nie spadały.
Tak, to wiem. Mhm. Środek.
Trzymając tu, odkryjemy sobie środek i
Troszkę naciągamy i przyklejamy.
tak. Ma taką małą nóżkę.
A drugi ja zrobię, żebym wiedziała jak.
Czok.
A w razie co mnie poprawisz.
Dokładnie. Już kleję się.
Pokerek gotowy, tam z tyłu stoi wentylek, do niego zaraz przejdziemy, ale chciałam wam pokazać, jakie ma piękne kopytka. Posmarowałam mu też pastuj kopyta od doktora Horsa. Bardzo fajny smar, także jestem bardzo z niego zadowolona i mega wydajny, także serdecznie polecam wam ten smar. Pamiętajcie, że z kodem Mizerka otrzymacie 15% zniżki, a jeśli będziecie chcieli kupić w Horsetaku, to też możecie kupić z 15% zniżką, tylko na hasło Mizerka 1, także serdecznie polecam. Masaż wykonany, kopytka zrobione, szybkie nowe buty są. Ubieramy się i lecimy na pastwisko.
Zaokrąglone rogi według Michaliny.
<laughs> Ej, faktycznie ten coś nie wyszedł. No ale to jest... Ten jest ładny na przykład, abyś pochwaliła, a nie tylko krytykowała.
Bardzo. Bardzo ładnie, nie, serio, jakby śmiechem żartem, naprawdę ładnie. Ten bym pociągnęła wyżej ogólnie.
Okej.
Ale naprawdę not so bad. Tutaj to samo. Nawet bym powiedziała, że trochę za długi jest ten, że ja bym skróciła tą bazę taką.
A, jeszcze go przycięła.
Tak, tak, dokładnie.
A, no, faktycznie tutaj jest krócej.
Ale ogólnie nie jest źle. Ale chciałam tak dla widzów, bardzo ważna rzecz, nie kleimy samodzielnie koni.
A, no.
W sensie, wbrew pozorom, te plasterki potrafią mieć dużą moc i bez kontaktu z lekarzem, z fizjoterapeutą i w logicznym tego robieniu naprawdę można zrobić koniowi krzywdę. Zdecydowanie nie robimy samemu tego.
Tak, kropka.
Kropka. O, wentyl.
No, on mi tutaj ten, za ucho. No to co? Wszystko wiemy, tak? Oklejony, w sumie nie tak źle wyszło. Kilka kwestii jest do poprawy, ale jak na pierwszy raz dobrze. Także mamy oklejoną bliznę, bo mieliśmy też spięcia trochę właśnie tej blizny i prawdopodobnie ten lewy staw jest bardziej niestabilny <laughs> właśnie też przez tą bliznę. Ale mam nadzieję, że wyprowadzimy. Gosia już zebrała doświadczenie, research zrobiła. Także mam nadzieję, że uda nam się wyprowadzić. Chociaż no też Kowal trochę zmienił sposób kucia i jest naprawdę dużo, dużo lepiej. Także walczymy z koniskiem, żeby było mu dobrze i żeby był stabilniejszy ten staw, tak? Ty już się nie możesz doczekać, aż pójdziesz do kolegów na pastwisku już. Ach, ile czasu w stajni ty spędziłeś dzisiaj. No leć! <laughs> Ale piękny. <laughs> A co ty tutaj robisz na tym vlogu?
Ja stoję. Czekam na kolej pokera.
Nie. <laughs> A co będzie poker miał?
Zobaczymy, niespodzianka. On jeszcze nie wie.
No on jeszcze nie wie, ale widzowie już wiedzą. Ząbki będzie dzisiaj miał robione. Wczoraj miał fizjo i kowala, a dzisiaj ząbki. Full wypas, pełen serwis.
Pełen pakiet.
Tak, pełen pakiet.
Jeszcze tylko masaż mi brakuje.
<laughs> Miał wczoraj.
Od nas.
Od nas?
Od nas.
Nie, my się nie nadajemy. <laughs>
Pamiętasz?
Pamiętasz, jak myliłeś się?
Pamiętam. Nie no, zadowolony był wtedy. Powiedz, w końcu skończyły studia. Rehabilitacja koni.
I skończyły studia z reku. Dzisiaj ostatni dzień zajęć.
Właśnie, dzisiaj ostatni dzień miałyśmy na uczelni.
Już nie będzie zajęć.
Nie będzie.
Nie wiem, czy się cieszę, czy nie cieszę się.
To jest nasz koniec.
To jest też
<laughs> Tylko obrona nam została.
tylko obrona już. Na uczelnię nie. Misia. Misia. <laughs>
Się nie trzymają chyba, co?
Nie, aż tylu nie mamy mu.
Wszyscy mamy. Tak jak pokręt, do góry. Pionowo do góry, jeszcze wyżej. No tak, i też.
Teraz tak, jego prawa strona, tam był zawsze trzonowiec, który bardziej wyrastał.
No jest.
I już mieliśmy sytuację, że się...
Jest, ale nie jest jakoś gigantycznie.
No bo on tak 8 miesięcy temu może miał robione i
I z tyłu haczyk też się tam nam tworzy. Tu jest bardziej płasko, trochę ładniej.
No staramy się regularnie robić, bo jak zobaczyliśmy, że się wbija w podniebienie, to zdecydowaliśmy się częściej.
Dobra, okej. Jasne. Okej.
Co tam?
Czemuś.
Żywczyk już jesteś?
Włosy.
Obudziłeś się? Płoki! Siema! Także kochani, wszystkie pielęgnacyjne, dobre zabiegi zostały wykonane, koniki uszczęśliwione. Wentylek nie miał co prawda robionych zębów, ale ma posmarowane ugryzienia, wypuszczony na pastwisko, nawet chwilę popracował jeszcze z ziemi. Dosłownie 5 minut.
Ale bardzo ładnie pracował i bardzo się starał.
Ale bardzo ładnie, tak. Bardzo się starał, jest najwspanialszy na świecie. Także to chyba tyle z dzisiejszego vloga. Był kowal, fizjo, dentysta, także full wypas, full wypas. Widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki, cześć i pa!